Cześć, nazywam się Michał, jestem z firmy AGROTIM, a dzisiaj pokażę Wam ładowacz czołowy Agromasz Mrągowo Ł-103 zamontowany na ciągniku Kubota serii BX. Mamy tutaj ładowacz, który ma wszystkie możliwe opcje. Pokażemy, jak one wyglądają, opiszemy każdą z nich i pokażemy też montaż i demontaż ładowacza z ciągnika. Zapraszam. Ładowacz czołowy podnosi się na wysokość 1,90 m do punktu obrotu łyżki. Waga tego urządzenia bez implementu to 177 kg. Mamy w tym przypadku ładowacz z samopoziomowaniem, ale możemy też zamówić go bez tej funkcji. Ładowacz czołowy obsługiwany jest przez joystick. W przypadku ciągnika Kubota serii BX mamy własną hydraulikę z fabrycznym joystickiem, przez to też ładowacz był dużo tańszy niż standardowo. Jeżeli chodzi o gałkę tego ładowacza, tego joysticka, została ona zmieniona na gałkę z obsługą trzeciej sekcji. Ładowacz w tym zestawie ma kilka funkcji. Przede wszystkim jest to podnoszenie, opuszczanie, dawanie od siebie i na siebie. Mamy też opcjonalną trzecią sekcję. Natomiast możemy oprzeć się na tym ładowaczu, a jeżeli pchniemy ten joystick jeszcze dalej do przodu, wejdziemy w funkcję pływającą, czyli będziemy mogli równać tym ładowaczem teren, cofając ciągnikiem do tyłu, ale możemy też wykorzystać tą funkcję przy odśnieżaniu. Wtedy ta łyżka będzie nam się układać do terenu podczas spychania śniegu. Ładowacz czołowy podczas jazdy będzie generował nam wstrząsy. Cały ten zestaw będzie nam się podczas przejazdów trząsł. Jeżeli chcemy zwiększyć żywotność sworzni w ładowaczu, jeżeli chcemy też zwiększyć żywotność ciągnika i zwiększyć komfort operatora, należy skorzystać z opcji, jaką jest amortyzator hydrauliczny. Po otwarciu zaworu tego amortyzatora, podczas jazdy amortyzator będzie przejmował część oleju z siłowników odpowiedzialnych za podnoszenie lub opuszczanie ładowacza i podczas jazdy będzie nam płynął. Natomiast musimy pamiętać o tym, że przed rozpoczęciem pracy ten zawór należy zamknąć. Ten ładowacz czołowy wyposażony jest w opcjonalny wskaźnik poziomu narzędzia roboczego. Bez niego nie widziałbym, czy łyżka jest ustawiona równolegle względem gruntu, ponieważ łyżka zasłania mi swój lemierz. Ładowacz możemy też wyposażyć w trzecią sekcję hydrauliczną. Są to te dwa dodatkowe wyjścia hydrauliczne na końcu ładowacza. Pozwoli nam to na pracę z łyżką 4 w 1, z chwytakiem lub z lemieszem do odśnieżania, a obsługujemy ją przy pomocy guzika zamontowanym na joysticku.
Ładowacz czołowy wydłużył nam ten ciągnik o 110 cm. Jeżeli chcemy skrócić ten zestaw, możemy zawsze zdemontować ładowacz. Mamy do tego przeznaczone nóżki, które standardowo przychodzą zawsze z ładowaczem. Jeżeli chcemy go zdemontować, należy umieścić je w dedykowanym tego miejscu, zdemontować bolce mocujące ładowacz do ciągnika. Musimy też wyciągnąć wyjścia hydrauliczne odpowiedzialne za obsługę ładowacza i wtedy, kiedy podniesiemy ładowacz na nóżkach, możemy swobodnie wyjechać ciągnikiem i pracować bez niego. Po zdemontowaniu bolcy mocujących ładowacz do ciągnika, po wyciągnięciu wyjść hydraulicznych oraz po uniesieniu ładowacza na nóżkach możemy swobodnie wyjechać ciągnikiem i pracować bez ładowacza. Ładowacz czołowy standardowo wyposażony jest w euroramkę z mechaniczną blokadą łyżki.
Łyżki produkowane przez Agromasz Mrągowo stworzone są do pracy na ładowaczach czołowych, ale możemy też zamówić trzypunktowy układ zawieszenia montowany na tych implementach. Pozwoli nam to na pracę na przykład z widłami do bel lub z widłami do palet, które na tylnym tuzie będą miały dużo większy udźwig niż na ładowaczu czołowym, przez co praca takiego urządzenia będzie dużo praktyczniejsza.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli jesteście zainteresowani ładowaczem czołowym lub ciągnikiem z ładowaczem, zapraszam do kontaktu z naszym działem sprzedaży. A jeżeli macie już taki ładowacz czołowy i potrzebujecie do niego akcesoriów lub łyżek, zapraszam do kontaktu z naszym działem części. Zapraszamy.